O, tu kolejne.
Są następne, ale bardzo wysoko. dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, dwanaście, czternaście, czternaście, osiemnaście.
Mam ich.
Ale wysoko. No, minuta minęła po tamtych, co przyszły. Już są. I to młodziaków sporo jest, widzę.
Młodziaki? Tak szybko?
A jest następny, kulą bije młody. O, kończaty. Już bije. Następny. To murzyn przyszedł. To nasz murzyn z młodych. Zamojski twój. A reszta chodzi górą. Tu idzie coś. Dereszka idzie. Wróciło, o. Też. Następny. No, młodziaczka nasza już jest, to przeszła piętnaście kilometrów. Znaczy dwadzieścia pięć, przepraszam. Już jest. Ta już jest. Zobaczymy, ile młodych nie ma. O, tu przyszedł kończaty, widzę. Przyklepał sobie.
Widzę, że te kończaty nie głupie. Wróciły szybko.
Ale to szybko wróciły strasznie. E, to coś to za szybko. Będzie trzeba ich wziąć na dalszą odległość. Za szybko wróciły. Po dobrych rodzicach to i wracają. Dobra, trzeba dać im jeść, pić.
Doszedł Budapeszt świeży właśnie, czerwony. Tamte jeszcze chodzą. To to już te siadają. Zaraz, zaraz zobaczymy, ile jest młodzików.
Wejdź na drabinę i pokażę. Ale tam to jeszcze w górze chodzą.
Ale tu siadły chyba jakieś młode, wiesz? To mi się tak wydaje.
Jest łapciaty, zobacz na samej kracie.
O, jest łapciaty.
Na samej kracie. Było ich trzech. Jest młodych, jest, widzę sporo.
Co tam jeszcze jest młodego?
No, Budapeszty widać, że są.
No są Budapeszty. O, przyszedł. Kończaty jeden przyszedł, tutaj jest.
A łapciate kończate są?
Zaraz zobaczę. Jest jeden łapciaty kończaty. To znaczy nie wiem, czy to kończaty. Jest łapciaty jeden, widzę. O, tu jest jedna sztuka z tych kończatych.
Idą.
Co tam jeszcze? Samica przyszła z jajek.
Zobacz z niebieskimi, znak, z niebieskimi obrączkami i z czerwonymi ile jest.
Tak, wiem, wiem. Jest tam jedna, widzę.
A jeszcze w górze chodzą.
No jeszcze w górze chodzą. O, już schodzą, już schodzą. To zaraz się nagra. O, to jest młodziak. Na sto procent młodziak. To jest młodziak.
O, przyszła i kończata. Widzę. Łapciata.
On młody, to jest... To jest stary młody.
O, są dwa młodziaki. Tutaj jest młody po tym weteranie. Jest pantosz, który wrócił dwadzieścia pięć. Młody po weteranie. Tam jest, widzę, po tym, co zginął na dwadzieścia pięć. Siedzi młodziak. O ten. No ale tak to widzę, że dużo gołębi przyszło. Tylko młodziaków brakuje, bo stary mi się wyda- wydaje, że wszystkie przyszły. Nawet świeży wrócił ten czerwony.
Łapciaty jest?
Tak. Po nim to się nie spodziewałem. Jak widać, są młodziaki, jeszcze niedługo dojdą.